Proszę bardzo, droga duszo. Weź teraz głęboki oddech, zamknij oczy na chwilę i pozwól sobie czuć. Poczuj delikatną wibrację, która zaczyna ogarniać twoje serce, niczym niewidzialny uścisk płynący z góry. Ta energia, która cię w tej właśnie chwili otacza, jest znakiem, że zostałeś powołany, tak, powołany do otrzymania czegoś bardzo wyjątkowego. Jesteś tutaj, ponieważ Wszechświat usłyszał twoje błaganie, twoją cichą modlitwę, tę, którą wypowiedziałeś z głębi duszy, być może nawet bez słów. Aniołowie szepnęli ci do ucha, nawet jeśli ich jeszcze nie słyszałeś. Otoczyli cię skrzydłami światła i powiedzieli, teraz nadszedł czas. Boska odpowiedź jest w drodze. I dlatego tu jesteś. W tej chwili, z całkowitą miłością, szacunkiem i światłem, zapraszam cię do otwarcia swojego serca. Uwolnij się od oporu. Nie ma tu osądu, tylko akceptacja. To miejsce jest święte. Tutaj możesz być cały, wrażliwy, prawdziwy. Wiadomość, która dociera do nas dzisiaj, jest bezpośrednim przekazem z płaszczyzny duchowej. To tak, jakby list napisany literami światła łagodnie zstąpił z nieba, wylądował w twoich rękach i powiedział: słyszałem cię. Jestem z tobą. I nadchodzi coś bardzo wyjątkowego. Aniołowie się nie spóźniają, a tym bardziej nie zapominają. Pracują w ciszy, ale z boską precyzją. Oni już poruszają niebo i ziemię, aby dać ci to, za czym tak tęskni twoja dusza. A jeśli czujesz, że trafiłeś tu przez przypadek, wiedz, że przypadek nie istnieje. To moment przygotowany z troską, miłością i celem. Nowa energia chce się narodzić w twoim życiu. Kształtuje się nowy kierunek. A ty, droga istoto światła, wkrótce otrzymasz coś, co całkowicie odmieni twoją duchową podróż. Wiadomość, którą teraz otrzymasz, to nie tylko miły tekst czy motywująca refleksja. Jest to bezpośrednia, głęboka i prawdziwa komunikacja pochodząca od aniołów, istot czystego światła i miłości, posłańców Stwórcy, którzy działają między niebem a ziemią. Przemawiają do ciebie poprzez znaki, intuicje, sny, a teraz także poprzez słowa, które docierają do ciebie naładowane boską energią.
Nic, co zostanie ujawnione, nie będzie przypadkowe. Wszystko układa się w zgodzie z wibracją tego, czego najbardziej pragniesz i co, jak często myślałeś, nigdy się nie wydarzy. Ile razy zadałeś sobie pytanie, czy mnie słyszą? Czy ktoś tam na górze naprawdę przejmuje się tym, przez co przechodzę? A teraz aniołowie odpowiadają ci czule, tak, słyszymy. Zawsze słyszymy. A odpowiedź jest w drodze. Ból, którego doświadczyłeś, nie był daremny. Łzy, które popłynęły, stały się pożywką dla duchowych nasion, które są teraz gotowe rozkwitnąć. Istnieje obietnica złożona twojej duszy i wyższym planom, zanim jeszcze się urodziłeś. Obietnica, że gdy nadejdzie właściwy czas, będziesz pamiętany, prowadzony i otoczony opieką. Ten moment nadszedł teraz. Mogłeś doświadczyć ciszy, strat, długiego oczekiwania, zamkniętych drzwi, ale nic z tego nie było karą. Odbyły się przygotowania. W twoim życiu zachodziły niewidoczne procesy, które zachodziły za kulisami. A podczas gdy ty czekałeś, aniołowie pracowali. Więc przygotujcie się. Ponieważ w tym przesłaniu znajdują się objawienia, które rozświetlają twoje wewnętrzne światło. Światło, które być może zgasło z powodu zmęczenia, strachu, samotności. Ale dziś znów lśni siłą, odwagą i wiarą. Tak, odpowiedź jest już w drodze. I przyniesie więcej, niż prosiłeś. Przyniesie ci to, czego naprawdę potrzebujesz, aby przeżyć pełnię, której twoja dusza pragnie doświadczyć na tym świecie. Aniołowie mówią: nadszedł czas na odpowiedź. Zapytałeś z wiarą, a niebo się poruszyło. To, co wydawało się odległe, zaczęło się zbliżać. To, co wydawało się niemożliwe, zaczęło się układać. To, co było tylko nadzieją, staje się teraz rzeczywistością. Zasiałeś niewidzialne nasiona swoimi modlitwami, cierpliwością i cichą siłą, nawet gdy wszystko wokół ciebie rozpadało się. Teraz te nasiona kiełkują.
Teraz nadchodzi czas żniw. Być może jeszcze tego nie zauważasz, ale wokół ciebie zachodzą subtelne zmiany. Pojawiają się nowi ludzie. Otwierają się możliwości, których wcześniej nie było. Stare sytuacje ulegają rozpadowi. To jest odpowiedź. To wszystko jest boskim ruchem. Nie jesteś sam. Aniołowie byli u twego boku na każdym kroku, nawet ci, o których myślałeś, że chodzisz po ciemku. Każdy twój upadek był wspierany. Każda twoja łza została zebrana. A teraz jasny komunikat brzmi: uspokój swoje serce. Zaufaj. Jesteśmy z tobą. Kropka. Odpowiedź może nie być taka, jaką sobie wyobrażałeś. Ale otrzymasz ją w najdoskonalszej dla ciebie formie. Aniołowie znają pragnienia twojego serca, ale widzą też, czego naprawdę potrzebuje twoja dusza. I dlatego to, co jest w drodze, jest jeszcze lepsze niż to, o co prosiłeś. Rozpoczyna się nowy cykl. Czas uzdrowienia, ponownego połączenia i prawdziwych uświadomień. Dla tych, którzy czekają na miłość, przygotowywane jest spotkanie dusz. Dla tych, którzy szukają wskazówek, otworzą się drzwi tam, gdzie wcześniej były tylko ściany. Dla tych, którzy są znużeni, nadchodzi czas głębokiego spokoju. Aniołowie proszą cię, podtrzymuj swoją wiarę. Kontynuuj swoją działalność, nawet jeśli jest ona niewielka. Niebo zajmie się resztą. Mówią ci: jesteś godzien cudu. Jesteś godzien błogosławieństwa. I nic nie może zatrzymać tego, co jest twoje z boskiego prawa. Otwórz się na otrzymywanie. Nie wątp. To, co nadchodzi, jest potwierdzeniem, że cała twoja podróż do tego punktu była warta zachodu. A teraz, droga istoto światła, poczuj przez chwilę energię tego przesłania rozbrzmiewającą w twoim wnętrzu. Weź kolejny oddech głęboko i poczuj, coś się zmienia. Możesz tego nie widzieć fizycznymi oczami, ale twoja dusza już to postrzega. To uczucie, że wydarzy się coś dobrego, nie jest iluzją.
To intuicja. To twój duch rozpoznaje znaki z góry. Pamiętaj, boskie odpowiedzi nie zawsze pojawiają się z rozgłosem i jasnym światłem. Czasami przybierają formę nieoczekiwanego spotkania, rozmowy telefonicznej, silnej intuicji, a nawet filmu, takiego jak ten. Jesteś prowadzony krok po kroku, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. A to przewodnictwo pochodzi z wyższej płaszczyzny, która widzi o wiele dalej, niż możesz sobie wyobrazić. Pozostańcie więc otwarci. Zaufaj boskiemu czasowi. Wszystko, co jest prawdą, zawsze do ciebie powraca. I pamiętaj, nie musisz dźwigać wszystkiego sam. Aniołowie są z tobą. Otulają cię teraz płaszczem złotego światła i szepczą. Jesteśmy tutaj. Zostaniesz poprowadzony. Odpowiedź nadejdzie. I przyniesie pokój. Ile razy czułeś się zagubiony, nie wiedząc, czy podejmujesz właściwe decyzje? Ile razy czułeś, że nikt cię nie rozumie, że twoje modlitwy to słowa rzucone na wiatr? Wiem, że ta duchowa samotność boli. Ale dzisiaj aniołowie pokazują ci, że nigdy nie byłeś sam. Widzieli, jak walczysz w milczeniu, wybaczasz, gdy nie jest łatwo, kochasz, nawet gdy twoje serce jest zmęczone, idziesz naprzód, gdy wszystko mówiło ci, żebyś przestał. Teraz czas na odbiór. Boska odpowiedź to coś więcej niż rozwiązanie. To uścisk od wszechświata mówiący, jestem z tobą. Nigdy cię nie opuściłem. A gdy już przybędzie, rozpoznasz ją. Poczujesz głęboki spokój, którego nie da się opisać. Zrozumiesz, że każda łza, każde wyrzeczenie, każde oczekiwanie było zwiastunem cudu. Zachowaj więc tę pewność w swoim sercu. Twoja prośba została spełniona. Odpowiedź jest już w drodze. I przyniesie dokładnie to, czego potrzebuje twoja dusza. Jesteś kochany. Jesteś prowadzony. Jesteś chroniony. Od dziś kroczcie z tą wiarą. Pozwól, aby ta wiadomość zamieniła się w działanie, w odnowioną nadzieję, w miłość do siebie i swojej podróży. Nie bój się. Nie jesteś sam. Aniołowie są z tobą, teraz i zawsze.
Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub ten film, udostępnij go tym, którzy potrzebują go dziś usłyszeć i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać te boskie wiadomości. Stwórzmy razem wspólnotę światła i miłości. A jeśli czujesz to w głębi serca, wesprzyj tę pracę poprzez darowiznę Super Thank You w wysokości do dwudziestu dolarów amerykańskich. Dzięki Twojej pomocy możemy przekazać jeszcze więcej anielskich przesłań ludziom na całym świecie, którzy czekają na odpowiedź z nieba, tak jak Ty. Dziękuję, że tu jesteś. Niech aniołowie obdarzą Cię wielkim błogosławieństwem.